Czyli my mieliśmy taki obowiązek, powinniśmy ratować i to robiliśmy. Oni uważali, że nie. Mamy kolejną fazę wojny, tak to trzeba nazwać. Wojna społeczności żydowskiej, przede wszystkim międzynarodowej, ale także państwa Izrael w nowej odsłonie z nowym rządem, z poparciem mniejszości żydowskiej w Polsce, która też jest żywotnie zainteresowana, o odzyskanie mienia nienależnego. Czyli coś, co nam się nie należy, my chcemy mieć. A dlaczego chcemy mieć? Bo nam się to należy. A dlaczego nam się należy? Bo to jest nasze. A dlaczego jest nasze? Bo my tak mówimy. I to jest takie zapętlenie aż do absurdu, czyli skutki II wojny światowej kilkadziesiąt lat później, które zostały w większości, przynajmniej w tej sferze stosunków polsko-żydowskich i restytucji mienia, dawno załatwione, bo po 1944-1945 roku nie było żadnych przeszkód. Trwało nie tylko odzyskiwanie mienia żydowskiego, ale na wielką skalę trwał rabunek mienia żydowskiego przez społeczność żydowską. Dwóch lewych świadków, podstawianie, to kuzyn kuzyna, tamten koło czegoś przechodził, ten widział, ten słyszał i ówczesne sądy przyklepywały i te nieruchomości były odzyskiwane. Mamy także te kilkadziesiąt lat zaszłości, bo to nie tylko w tym pierwszym okresie powojennym, ale także później. Często to było odzyskiwanie na przykład dwukrotne tej samej własności. Co ciekawe, tam gdzie mamy taką sytuację, gdy nie istniała ciągłość prawna polskich instytucji, organizacji, zrzeszeń, które miały przed wojną jakiś majątek, nowo reaktywowane instytucje o tej samej nazwie, często z osobami, które tam jeszcze wtedy działały, nie miały na żadnych, najmniejszych szans, żeby odzyskać mienie, które było własnością tych instytucji. Dlaczego? Bo została przerwana ciągłość prawna. Ale gminy żydowskie reaktywowały się masowo, tylko praktycznie w tym jednym celu, ponieważ nie ma Żydów, nie było Żydów. Jeszcze teraz łącznie oni deklarują, że jest to zaledwie około 7 tysięcy osób w całej Polsce. Po to te gminy powstały, żeby odzyskiwać coś, co gdyby prawo było równe dla wszystkich obywateli, nie byłoby do odzyskania, bo nie ma ciągłości tych instytucji. I z drugiej strony jest poparcie najwyższych czynników państwowych. Niezależnie jaka władza, niezależnie kto był u steru, wszyscy są Sercem gorejącym otwarci na potrzeby strony żydowskiej. Oni chcą, to im trzeba dać. No, bo jak my im nie damy, to oni będą krzyczeć, tupać, wrzeszczeć, wyzywać, szkalować na świecie. To się i tak dzieje. Czy damy, czy nie damy, czy się należy, czy nie. Bo wiemy w większości przypadków, że się oczywiście nie należy, bo na drodze cywilnej. Każdy, kto ma do tego tytuł, jest spadkobiercą, może to bez żadnych większych przeszkód odzyskiwać. A tam, gdzie nie ma spadkobierców, to w takiej samej sytuacji Polacy niczego nie odzyskają. Ja nie mogę ubiegać się po majątek Tadeusza Kościuszki w Stanach Zjednoczonych, bo nie mam do tego tytułu prawnego. Nie jestem spadkobiercą. A w myśl tej wykładni żydowskiej mógłbym, powinienem, bo ja chcę, bo on tam miał i to powinno być do odzyskania. Te najwyższe czynniki, także w obecnej chwili, gdy jest tak zwana dobra zmiana, są sercem i nie tylko sercem, ale całą postawą, bardziej po stronie żydowskiej niż po stronie polskiej. Te ostatnie enuncjacje, że tu nie oddamy ani guzika, bo to nawet do tego się sprowadza, są nieprawdziwe do końca. Zakładam, że to jest tylko po to, żeby zaspokoić opinię publiczną, a i tak negocjacje gdzieś tam się toczą i to odzyskiwanie, czyli pseudoodzyskiwanie, czyli zabieranie własności będzie miało miejsce. Dlaczego? O tym świadczą pewne gesty, nie tyle rytualne, co gesty polityczno-symboliczne, moralne, które taki podkład przygotowały. Oto w 2006 roku, w listopadzie 2006 roku, ówczesny prezydent Lech Kaczyński powiedział coś takiego. Co dziesiąty oficer, który leży w Katyniu i innych grobach, to Żyd. Co dziesiąty to by odpowiadało mniej więcej proporcji ludności żydowskiej w przedwojennej Polsce. Mniejszość 10% dała polskiemu wojsku 10% żołnierza. Nie, tak nie było. Ponad połowa ówczesnych Żydów nie znała języka polskiego i chociażby z tej racji do wojska się nie nadawała. I do wojska się nie pchali. Do wojska szli przede wszystkim Żydzi zasymilowani, spolszczeni, albo Polacy pochodzenia żydowskiego. To tak, ale w Katyniu w żaden sposób nie da się wyliczyć tych 10%. Pamiętam takie jałowe i bardzo głupie dyskusje na początku lat 90., gdy w ówczesnej prasie, tu już rzekomy rozkład, upadek komunizmu, przyszła tak zwana wolność słowa i nagle pojawiały się tego typu listy ofiar Katynia. Każde obco brzmiące, szczególnie niemiecko podobne nazwisko, to się okazywało to Żyd, Żyd, Żyd. I się okazało, że jeszcze żyje dużo osób z rodzin, szczególnie wdowy katyńskie, wtedy jeszcze były.
I zaczęły publikować oświadczenia, listy wyjaśniające, że mój mąż nie był Żydem. Była to rodzina pochodząca z Niemiec faktycznie, ale 200 lat temu, gdy sprowadziła się do Polski, spolszczyła się, zasymilowała, nie mieliśmy z Niemcami nic wspólnego i samo nazwisko nie może o tym świadczyć. I takich wyjaśnień było wystarczająco wiele, żeby powiedzieć, że jest coś na rzeczy. Co zrobiła druga strona? A co wam to przeszkadza? O, to jest polski antysemityzm, nie chcecie Żyda mieć. No i skierowanie wszystkiego na tory absurdu. Katyń i inne miejsca zbrodni, łącznie, jak to się może nie tyle szacuje, co nawet dokładnie podaje, chociaż tak naprawdę pewnie ofiar było więcej, nie tylko oficerów, ale także policjantów, urzędników polskich przedwojennych, było 21 768. Tyle było ofiar. Gdyby to było 10%, to ponad 2000 ofiar to byliby Żydzi, według wykładni Lecha Kaczyńskiego. A żydowski publicysta Meir Majerczak, który wszystkie te dane dotyczące służby wojskowej Żydów w przedwojennym wojsku, czy we wrześniu 1939 roku niemiłosiernie kaleczył i naciągał, on dociągnął aż do 438, czyli 2 promil wszystkich ofiar. 2 promile, a 10% to jest jednak różnica nie ilościowa, ale przede wszystkim jakościowa. Sprowadzenie wszystkiego do absurdu. I jeśli tenże sam Lech Kaczyński powiedział głośno i wyraźnie, że mogę Państwa zapewnić, że chociaż rządy w Polsce się zmieniają, jak w każdym demokratycznym państwie, to polityka wobec Izraela się nie zmieni. To jest prawda. Tu trzeba mu oddać hołd, że powiedział prawdę, że niezależnie od tego, co się będzie działo w tamtym państwie, jaki będzie stosunek do Palestyńczyków, jak będzie traktowane getto palestyńskie, to nasz stosunek do państwa Izrael się nie zmieni, bo im wolno więcej, bo kiedyś cierpieli. Czyli teraz mogą cierpieć też inni, prawda? Ale deklaracja przywódcy państwa, który mówi, że to się nie zmieni, zakłada, że niezależnie od okoliczności, jeśli to państwo wywoła wojnę, jeśli to państwo dokona aktów niecnych, dokona zbrodni, to też będziemy popierać. Tak, według tej wykładni tak, że to się po prostu nie zmieni. I to był prezydent, który zainicjował w polskim parlamencie obchody święta Hanuka, żydowskiego święta. To taki gest doceniający. Była społeczność żydowska, my tu teraz tworzymy nowe państwo, nawiązujemy do tej dawnej tradycji, chcemy tamtą społeczność uhonorować, to będziemy mieli święto Hanuka. I nasi sejmowi marszałkowie, czy senaccy, czy posłowie będą biegać w myckach po Sejmie, robić sobie fotografie z przedstawicielami społeczności żydowskiej i tak będzie fajnie, kochajmy się.
To byłoby wszystko normalne i oczywiste, gdyby na przykład w żydowskim Knesecie pojawiła się choinka, chociaż ranga tych symboli nie byłaby taka sama, bo Hanuka to jest symbol państwa żydowskiego, a choinka to jest tylko element ozdobny święta Bożego Narodzenia. Nie stać drugiej strony na to? Nie, tego oczywiście nie będzie. To się nazywa niewspółmierność. My wam wszystko, a oni w zamian chcą jeszcze więcej i wtedy będzie dopiero równo. Także zasługą, w tym wielkim cudzysłowie, Lecha Kaczyńskiego jest reaktywacja żydowskiej loży masońskiej Bnei Brit, loża Polin. Loża zakazana w tej sanacyjnej przedwojennej Polsce, a sanacja przecież jest umiłowaną formacją braci Kaczyńskich i obecnej władzy. To nie szanują swoich poprzedników w tym przypadku. Dlaczego tamta loża była uznana za szkodliwą i została zdelegalizowana? Bo występowała i działała przeciwko państwu polskiemu. To jest oczywiste. Dla takich instytucji nie ma miejsca w normalnie funkcjonującym państwie. Ale my nie jesteśmy normalnym państwem, więc możemy mieć wszystko, możemy dawać wszystko, w zamian nie dostając nic. A jeśli chodzi też o pewien sposób myślenia, sposób pokazania tego niezwykłego oddania stronie izraelskiej, to tu przykładem może być Jarosław Kaczyński. I tu trzeba oddać mu honory. To jest polityk, który o dwie, trzy głowy góruje nad politykami tej opozycji, którą Pan Bóg mu dał, tej byle jakiej, nijakiej, która nie jest w stanie sobie sama z sobą poradzić. I on na ich tle wygląda nie tyle okazale, bo nie chodzi o gabaryty fizyczne, ale okazale, jeśli chodzi o intelekt. Natomiast w sprawach, kiedy on się podporządkowuje wykładni żydowskiej, przekracza nawet granice śmieszności. Oto jest wypowiedź z 2017 roku. Dokładnie to jest 3,5 roku temu. Jarosław Kaczyński porównuje siłę dzisiejszych Niemiec i dzisiejszego Izraela. Berlin potrzebowałby co najmniej 2 razy silniejszej gospodarki i przynajmniej 8 razy silniejszej armii, by zaoferować komukolwiek realną ochronę. Z całym szacunkiem dla potencjału naszego zachodniego sąsiada, ale w zderzeniu z siłą Izraela nie sądzę, by był zdolny stawiać mu czoło więcej niż jeden dzień. Jeśli chodzi o armię, to rzeczywiście Bundeswehra nie jest najsilniejszą armią świata, ale jest doskonale wyposażona i nie jest taka byle jaka, że nadawałaby się do ochrony własnych granic tylko przez jeden dzień, przed inwazją hipotetyczną izraelską. Ale z drugiej strony jest to gospodarka światowa. Jest to gospodarka, która ciągnie za uszy i zmusza do postępowania w myśl własnych interesów całą Unię Europejską. I teraz małe państwo Izrael z małą armią, chociaż rzeczywiście doskonale wyposażoną, no pieniądze amerykańskie tu nie są w tym zakresie marnowane, Ta armia izraelska pokonałaby Niemcy w jeden dzień z jej potencjałem militarnym i potencjałem gospodarczym. Absurd to jest mało powiedziane. To jest przekroczenie granic śmieszności. A z drugiej strony wiemy, na przykład z raportu komisji powołanej przez rząd izraelski po tak zwanej drugiej wojnie w Libanie w 2006 roku. Armia izraelska rzuciła wszystkie najlepsze swoje siły, doborowe jednostki. I okazało się, że nie byli w stanie pokonać i zniszczyć Hezbollahu, formacji partyzanckiej, de facto pozbawionej takiego uzbrojenia i takich możliwości. I ta komisja rządu izraelskiego podkreśliła, paramilitarna organizacja złożona z kilku tysięcy ludzi stawiała opór przez kilka tygodni najsilniejszej armii na Bliskim Wschodzie, która cieszyła się pełnym panowaniem w powietrzu oraz przewagą liczebną i technologiczną. Jest to być może cena też trochę na wyrost, dlatego że za to zaplecze militarne Izraela chce ciągnąć więcej pieniędzy dla siebie, to jest zrozumiałe. Ale rzeczywiście armia izraelska sobie z Hezbollahem poradzić nie mogła. On jest do dzisiaj, funkcjonuje, co jakiś czas się odzywa, groźnie mruczy. Jest oczywiście pokonywany, traci siły, ale odradza się i istnieje. I teraz takie porównanie gospodarki i siły militarnej Niemiec i Izraela, co miało na rzeczy? Do czego to miało prowadzić? To jest oczywiście granica śmieszności. Wreszcie w 2008 roku Lech Kaczyński stwierdza: główne siły w Polsce od lat równie jednoznacznie popierają państwo Izrael. Czyli popieramy za tak zwaną wszelką cenę. Nie, pewnej ceny zapłacić nie wolno, bo jakie mamy skutki? Takie jak teraz. Okazuje się, że polskie państwo nie jest w stanie przyjąć, przygotować, przeprowadzić przez wszystkie procedury ustaw, które by się nie podobały stronie zewnętrznej, stronie obcej. Jeśli zaproszeni goście siedzą w tych myckach, jarmułkach, czy jak to tam nazwać, w polskim parlamencie, kiwają głowami i współdecydują tak naprawdę samą swoją obecnością, jakie to prawo przybierze kształt. To nie jest naturalne. Czy możemy sobie wyobrazić, że w państwie Izrael jedzie silna delegacja polska i mówi: no, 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 tego to wy tu zrobić nie możecie. I oni wtedy mówią, no to skoro wy nie chcecie, no to my tego rzeczywiście nie zrobimy. Nawet sobie tego wyobrazić oczywiście nie można. A tu w tym przypadku jak najbardziej można. Wspomniałem o mniejszości żydowskiej w Polsce. Według ostatniego spisu powszechnego, teraz dostaniemy nowe dane, one będą z pewnością wyższe, dlatego że osadnictwo żydowskie na ziemiach polskich trwa.
Było to 7353 osoby, obywatele polscy, którzy deklarowali się, że są pochodzenia albo że są Żydami. To jest ułamek prawie 40-milionowej społeczności. A ciekawy jestem, gdyby ktoś zechciał, gdyby ktoś się o to pokusił, zrobić takie zestawienie różnego rodzaju dotacji dofinansowywania mniejszości żydowskiej w Polsce. Ta niewielka, mała społeczność wytworzyła przynajmniej kilkadziesiąt różnych instytucji, które wszystkie żyją w znacznym stopniu z polskiego budżetu, bo są finansowane, są dopłacane imprezy kulturalne i tak dalej, cała sfera kulturalna. Mieliśmy kiedyś Dzień Judaizmu w kościele, to jest praktycznie tydzień i po kolei wszystkie te tego typu wydarzenia rozciągają się w czasie, obudowują się instytucjami. No jeśli jest 15 instytucji żydowskich biorących w czymś udział i wszystkie biorą dotacje, tylko wystarczy nałożyć osoby, które tu działają. Jak się okazuje, że w większości z nich to są te same osoby, to nie są różne instytucje i nie mają takiego samego tytułu, żeby te pieniądze z budżetu ciągnąć. Kto to zrobi i jak? To jest pytanie. Skoro przez 30 lat tego nie zrobiliśmy, to teraz możemy tylko sobie pluć w brodę, że trzeba było wcześniej, ale nigdy nie jest tak, że jest całkowicie za późno. Nie jesteśmy w sytuacji krytycznej. Trzeba wreszcie kiedyś się przeciwstawić i powiedzieć, dobrze, kochani bracia Żydzi, jak mówi kiedyś prymas, ale są pewne granice. To możemy, to chcemy, a tego wam nie wolno. I trzeba powiedzieć nie, zdecydowane nie. I wtedy taka władza miałaby poparcie społeczeństwa. Miałaby bardzo silną pozycję. Czy do tego dojdzie? Z pewnością nie. A gdy jesteśmy dzisiaj masowo w świecie, ale także w Polsce przez te czynniki żydowskie i prożydowskie, bo jest coraz więcej osób, które nie są wcale Żydami, ale deklarują się jako zwolennicy tych interesów żydowskich, nie izraelskich, żydowskich w Polsce, mamy coraz więcej i pokazują coś, co jest absurdalne, ten nieprawdopodobny, skrajny polski zoologiczny antysemityzm. Cała polska okupacja to jest bieganie za Żydem, łapanie Żyda, mordowanie Żyda i grabienie Żyda. Z jednej strony Żyd jest biedny, nie ma nic, z drugiej strony każdy ma w spodniach, w kapocie zaszyte brylanty, świnki, zwitki dolarów. Są obudowani skarbami. W związku z tym polski chłop biega z siekierą, z widłami, tego Żyda morduje i rabuje. I dzisiaj, no, za to też powinniście zapłacić. To jest majątek nie do oszacowania. Czyli wszystko to, co zrabowali Niemcy, czyli wszystko to, co się stało pod okupacją niemiecką, spadnie na nas. My za to powinniśmy zapłacić.
W dokumentach Polskiego Państwa Podziemnego jest bardzo wiele śladów, jak polskie państwo podziemne pomagało społeczności żydowskiej. To szło na getta, na pomoc dla dzieci, na pomoc dla tych, którzy byli z getta gdzieś uratowani, przetrzymywani, tak jak dzieci w polskich klasztorach, inni gdzieś po miejscach, gdzie zapewniano im godziwy byt, żeby przeżyli, a po wojnie skargi. No ale Polacy was uratowali. No tak, ale to była ciemna nora, a jedzenie było monotonne i zimne. A jakie miało być? Ośmiorniczki podawane na srebrnym talerzu? Oczywiście absurd, bo ci, którzy ich ratowali, byli znacznie biedniejsi niż nam się dzisiaj wydaje. Dzielili się tylko tym, co sami mieli. Nie było tak, że poszli gdzieś po pomoc, się natychmiast dostawali. Ale pomoc ze strony delegatury rządu na kraj szła. I są także meldunki, bo czasami to było sprawdzane, że większość tej pomocy idzie na zupełnie inne cele niż na getto, bo pośrednikiem byli działacze żydowscy i były instytucje żydowskie, które dopiero dalej te pieniądze dzieliły. To trzeba wiedzieć, trzeba o tym mówić, trzeba to pokazywać. Jeśli światowa społeczność żydowska, alarmowana przede wszystkim przez Polskę, ale później także przez inne kraje świata, przez inne organizacje polityczne, że Żydzi są mordowani, są eksterminowani na potworną skalę, że potrzebna jest pomoc, to nawet te światowe czynniki żydowskie zwracały się o pomoc do tych, którzy dysponowali pieniędzmi. Jedną z takich osób, która miała wpływ na przeznaczanie funduszy żydowskich, był przedwojenny polityk żydowski w II Rzeczpospolitej, poseł na Sejm Itzhak Greenbaum. Ten, który w 1919 roku osławił się w polskim Sejmie, gdy usiłował przepchnąć pewne ustawy tak żydowskie, że byłoby to nie do pogodzenia z istotą państwa polskiego, bo to byłyby ustępstwa religijne, polityczne i tak dalej. On potrafił krzyknąć z trybuny sejmowej: w tej chwili straciliście Wilno i Lwów. To była groźba. Straciliśmy 20 lat później. Skąd wiedział? Znał, jakie są zakulisowe działania? Widocznie tak. I gdy był proszony w styczniu 1943 roku, pamiętajmy, że jeszcze w gettach są setki tysięcy Żydów, którym w jakiś sposób można pomóc albo przedłużyć ich przynajmniej życie z nadzieją, że uda się część uratować. Jeden z przywódców żydowskich, rabin Icze Meir Lewin, zwraca się do syjonistycznego komitetu wykonawczego o środki finansowe, o pieniądze, że te pieniądze przecież są, leżą. I prosi, czy nie wstrzymacie pracy w Palestynie w czasie, kiedy oni mordują oraz wyżynają Żydów setkami tysięcy, a nawet milionami? I błaga Greenbauma, nie twórz nowych osiedli, przeznacz te pieniądze na te potrzeby. A Greenbaum odpowiada mu wyniośle.
Sionizm jest ponad wszystkim i on żadnych pieniędzy, żadnych funduszy na rzecz ratowania Żydów nie przeznaczy. Czyli budujemy osiedla, tak jak dzisiaj, ale nie ratujemy tych, którzy są w tej tragicznej potrzebie. I wreszcie to zdanie, które właściwie wszystko wyjaśnia. Itzhak Greenbaum, zapamiętajmy to nazwisko i to jego powiedzenie. Jedna krowa w Palestynie jest ważniejsza niż wszyscy Żydzi w Polsce. Czyli dla ratowania jednej krowy tam można poświęcić 3 miliony Żydów polskich. I to w rzeczywistości się stało. Winą społeczności żydowskiej nie jest to, że oni są eksterminowani, ale winą jest to, że nie dostali dostatecznej pomocy. Ona mogła być znacznie większa, mogła przyjąć by takie rozmiary, że tych ludzi uratowałoby się więcej. Nawet jeśli to byłyby tylko tysiące, ale może to by były dziesiątki tysięcy, a może 100 tysięcy ludzi, wartych ratowania lub nie. Czyli my mieliśmy taki obowiązek, powinniśmy ratować i to robiliśmy. Oni uważali, że nie. I to przypomina wykładnię pewnego historyka działającego w Polsce, który w dziele naukowym napisał, że Polacy ratowali Żydów podczas okupacji z trzech głównych powodów. Pierwszy to był motyw finansowy. Chcieli na tym zarobić, czyli mieli w tym interes. Żyd miał pieniądze, to go przechowamy. Jak zapłaci, to tak. Drugi interes to było przechowywanie młodych Żydówek, żeby je wykorzystywać seksualnie, czyli też czysty, można powiedzieć, czyli brudny zysk. I trzecia rzecz, ohydna, bo jak można było do takiego sformułowania dojść, że rzeczywiście był znaczny zakres pomocy bezinteresownej formalnie, zewnętrznie, pomocy dla społeczności żydowskiej, dla biednych Żydów, którzy nic nie mieli, to wynikało z postawy chrześcijańskiej pomocy bliźniemu. Ale przecież to nie było bezinteresowne, bo pomoc bliźniemu polegała na tym, że taki Polak, który ratował takiego biednego Żyda czy Żydówkę, którzy nie mieli nic, mając przecież konkretny interes. Jaki? Zbawienie. Ja Żyda uratuję i będę miał zasługę w niebie, Pan Bóg mi za to zapłaci. Czyli trzy źródła interesów na Żydach. Sprowadzamy to do absurdu. Sprowadzamy to do rzeczy nie to, że amoralnej, ale całkowicie niemoralnej. Ale tak to dzisiaj wygląda. Światowa pseudonauka, która o tym trąbi. Powstają rocznie setki publikacji pseudonaukowych, opasłe tomiska. Jeden powołuje się na drugiego, piąty na 15., 50. na 800. I świat jest zawalony tandetą pseudonaukową, bo taki obraz rzeczywistości z okupacji ma być. A tak nie było. I to nie jest żadna rzecz nowa. Mam tu przed sobą stronę żydowskiego pisma Gdzie jest karykatura. Pismo Groiser Kunder, czyli Wielki Kij, dwutygodnik socjalistyczno-syjonistyczny wychodzący w języku jidysz. Redaktor Jakob Marinow. Wydanie z 13 grudnia 1918 roku. Rysunek jest straszny. Ja go tu nie będę omawiał. Oczywiście pokazujemy to w tle. Podpis, który jest ważny. Wieczna hańba Polski. Polska statua wolności. Pochodnia to ograniczony udział polskich Żydów w edukacji. Torba, skradziona lub zniszczona własność żydowska. Kosz, pogromy, bojkot, morderstwa Żydów. Piedestał, polska statua wolności. I wszędzie napisy w jidysz. To jest obraz kształtowany w świecie od czasów I wojny światowej. Tu się nic nie zmieniło. Jest różnica ilościowa i jakościowa w tym sensie, że jest tego więcej i zarzuty są coraz bardziej absurdalne, ale też coraz bardziej groźne. Musimy o tym przynajmniej wiedzieć. Zrobiono z nich grupę terrorystyczną i ich prowodyrem, ich organizatorem miał być właśnie Kazimierz Czarniecki. Żeby nadać powagi tej sprawie, potrzebna była broń, no bo działalność terrorystyczna powinna czegoś dotyczyć. Tę broń znaleziono. U jednego z uczniów znaleziono procę. Ta proca stała się dowodem rzeczowym.